Witajcie, dzisiaj pokażę wam nową bombę. Stoi ona tutaj. Projektowałem ją naprawdę bardzo długo, dużo się starałem. Dużo udziwniałem tutaj różnych rzeczy. Robiłem jakieś dziwne eksperymenty i ciągle ta bomba wybuchała w zły sposób. No ale chyba teraz jest wszystko dobrze. Teraz jest ona w wersji takiej prezentacyjnej, ale do odpalenia zdejmę trochę tą osłonę. No i naprawdę już kilka razy mi wybuchła źle ta bomba i dużo, dużo naprawdę różnych testów robiłem tej bomby, ale wyszło co wyszło. Miejmy nadzieję, że wybuchnie to dobrze. Nawet przygotowałem sobie już miejsce wybuchu dla tej bomby. Przygotowałem taki trochę płaski teren, żeby ta bomba, żebyśmy mogli ocenić krater. Wygląda ona tak, już jest przygotowana do eksplozji, jeszcze tylko trzeba położyć tutaj wagoniki z TNT. A jak położysz wagoniki z TNT, to myślę, że stanę sobie tutaj. O, patrzcie, miejsce do patrzenia. Stanę sobie tutaj i będziemy oglądać wybuch tej bomby, więc bez przedłużenia po prostu nałożę te wagoniki na tory i ją sobie odpalimy. Miejmy nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie dobrze, bo już kilka razy było tak, że ta bomba, już nawet w tym miejscu odpalałem to i ta bomba po prostu wybuchła w zły sposób i krater był bardzo mały. No ale zobaczymy, jak to tym razem wybuchnie. Miejmy nadzieję, że skutek będzie ciekawy. No więc zobaczymy sobie, jak to wybuchnie po prostu i widzimy się po cięciu, jak postawię już te wszystkie wagoniki. Na razie wygląda to strasznie, ale zobaczymy, co się stanie. Miejmy nadzieję, że nic nie wybuchnie. Dobra, będę trzymał kciuki. O Boże. Te wagoniki to jest masakra. O Boże, się boję, że to wybuchnie. No ale na razie nie wybucha. Jak widzicie, wszystko idzie chyba zgodnie z planem. Więc poczekamy chwilę. Ja wam to wszystko przyspieszę. No już będziemy, no odezwę się do was po wybuchu.
Tak wygląda nasza dziura po tamtej bombie. Jestem w 90% zadowolony, dlatego że zostało tutaj takie... No tutaj, to co tutaj by było, przetrwałoby, więc tutaj w rejonie tego kratera nie zostało po prostu wszystko zniszczone. I mógłbym to poprawić po prostu, bo to jest wina tego, że ostateczny wybuch, który miał być właśnie na środku, gdzie ta bomba miała wybuchnąć, był dość słaby, ale myślę, że można by coś potem polepszyć, żeby ten wybuch, o tutaj ten środkowy zmiótł te dwie wysepki. Ale tak, jeśli chodzi o cały wybuch, no to naprawdę, naprawdę jest duży. No, majestatyczny wręcz. Nie wiem, ile to ma kratek, ale mi się to naprawdę, naprawdę według mnie to jest udany wybuch i udany w ogóle cała akcja została przeprowadzona w sposób dobry. Jeszcze tak na 8-9 chunkach to jeszcze będzie fajnie wyglądało, jak się poleci wyżej. O, widać właśnie te dwie wysepki. One mnie trochę wkurzyły, ale naprawdę myślę, że z taką bombą moglibyście zrobić na jakimś serwerze survival multiplayer moglibyście zrobić niezłą siakę. Zwłaszcza, że to jest bomba, którą da się zrobić na survivalu. Jest ona mała, bo wystarczy zrobić tutaj na środeczku, pamiętacie? Była taka mała bombka i zrobiła taki ogromny wybuch. Naprawdę, według mnie jest to duży. Dla porównania jeszcze zrobimy sobie wybuch normalnej TNT. Pyk. To naprawdę nie idzie porównać. To jest naprawdę przeogromne po prostu. Możemy sobie jeszcze dać osadnika. Podejrzewam, że on po prostu zniknie w kraterze i nie będzie go widać. O, gdzieś tutaj na przykład. Pyk. O, patrzcie.
Ledwo go widać. Naprawdę, po prostu ogromny krater. Może kiedyś zrobię jeszcze coś większego, bo na pewno, naprawdę jak robiłem tą bombę, to czułem, że da się zrobić coś mocniejszego. Więc widzimy się w przyszłych odcinkach z takimi bombami. Miejmy nadzieję, że uda się zrobić coś mocniejszego.